Tego pana kojarzę.
Tak, tak, pierwszy, tak, tak, tak.
Pan chyba pierwszy raz, pierwszy raz na tych zawodach, dlatego pytam, jak impreza.
Elegancko, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Brakuje tylko brania, ale ogólnie jest luksus.
No to już wyprzedził pan y, pytanie następne. <laughs> Wszyscy mówią, że ten brzeg niby dobry, a tak naprawdę to tylko tam gdzieś mają szczęście, chłopaki mogliby trochę tutaj odstąpić.
Tylko tam, tak, tylko, tylko, tylko tam, tylko tam ciągną.
Chyba że jakiegoś płetwonurka załatwili.
My sobie, no my sobie na razie czekamy na te lepsze momenty.
Pierwszy raz jesteś?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz, no jak ci się podoba?
No fajnie jest.
A rybki jakieś są?
Są.
Ile lat masz?
Yy, trzynaście.
A od kiedy, no od kiedy lubisz łapać te ryby?
Yy, ja od, ma od małego. Mamy pierwszą rybę.
Pierwsza, kurczę, no to elegancko.
Pierwsza ryba zawodów.
No to ja pamiętam, że pan w tamtym roku z tamtej strony był, nie?
No, tak.
Ale to wtedy wiem, że z innym osobnikiem młodym.
Z drugim synem, który <laughs> zamieszkuje tak.
A, to teraz cała załoga. Cała załoga, to dobrze. Mi się wydaje, że nie, no bo jakieś młoda załoga w sumie tutaj pod pana okiem, ale no jak pan mówi, że już, ja liczę, że wy tam też możecie coś wyskrobać.
To znaczy, po, powiem tak, no mamy troszkę pecha.
Tak fachowym okiem jak ten brzeg.
Mamy taki, taki mały brzeg, jaki mamy.
Hm.
Mamy płyciznę, którą, no mieliśmy cztery spinki w nocy, dwa wyciągnięte, trzy wyciągnięte, jeden nie zaliczał się. No myślimy, że będzie dobrze.
No to powodzenia w takim razie.
No.
Powodzenia, nie przedłużamy.
Koledzy łapią, jest dobrze.
Zostajemy. No właśnie, ale w ogóle...
No. Mamy pierwszą rybę, jesteśmy zadowoleni.
No to fajnie. No to nagroda już jest, przynajmniej za pierwszą rybę.
No, no jakoś, no, no jeszcze, oczywiście, to jest pierwsze, no.
Ale nie, myślę, że jeszcze pociągniecie. Jeszcze jest, jeszcze tego czasu jest sporo, nie oszukujmy się, jeszcze jest sporo, także to wszystko się tak może pozmieniać, że...
Czekamy, czekamy na efekty, zobaczymy.
No to dobra. Powodzenia, powodzenia.
Walczymy do końca.
Powodzenia, do zobaczenia. Panowie, panowie, bo widzę tak, że gdzie największy ruch o. Tutaj w interesie, to wtedy kurczę chłopaki rybni mają, a wy macie? A śledziki są. No, a to właśnie kolega coś wspomniał.
Ale księgowy, tak.
Dobra, no a jak ryba, rybki, bo tam Bartek to takie szaleństwo odstawia, że...
No my bez, jesteśmy bez brania w ogóle dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, na tych zawodach jeszcze nie mieliśmy brania. Siedzimy z moim team riderem, z Ferdynandem, który właśnie gaśnie w oczach.
<laughs>
Ale on, on powstanie z martwych. <laughs>
No to pewnie panowie, dopiero początek, no nie ma się co oszukiwać, no przecież zaczynacie dopiero.
Dokładnie. Nie, no my bez brania jesteśmy tutaj w, w gościnie u tego, u kolegi, u kolegi księgowego.
No. A kolega z którego stanowiska?
Z piętnastki stąd,
Tu, stąd.
Piętnastki.
tak, z Ząbkiem razem, organizatorem.
A no właśnie, czyli Ząbek już przyjechał, bo właśnie nie miałem przyjemności jeszcze go dzisiaj.
Przyjechał i pojechał.
Tak? Już go nie ma?
Przyjechał i, no i odjechał, no. Znaczy jest, tylko tak, nie wśród żywych chyba to już.
E, no to dobrze, to dobrze. A to nie, no ja myślę, że dacie radę, no panowie, kurczę, no Bar Bartek, Bartek narzekał, Bartek narzekał, przecież ja wiem, jak on tam się strasznie trochę spinał, że tamte, że tamten brzeg by chciał i w ogóle, a teraz co?
Jeszcze wszystko przed nami, dwa dni. No, a my, no a my mamy tamten brzeg i nie mieliśmy jeszcze brania, nie?
No. Dobry wieczór, panowie. Stanowisko, numerek, numerek szesnaście gdzieś tam prawie spłynęło. Tutaj widzimy, no to właśnie tak, przy... o, elegancko, może być i tak. A coś się dzieje? Będzie... A, no tak, oficjalnie.
Stanowisko numer szesnaście. To my.
Panowie, jak w tym roku? Wyście w tamtym roku byli... Nie no, wy w ogóle co roku jesteście chyba na tym brzegu.
Tak.
Tylko się przesuwacie gdzieś.
A w tamtym roku byliśmy w tym samym miejscu prawie. W tym roku jesteśmy, no tak jak powiedziałem, w tym samym miejscu, ale
I no właśnie, a w miejscu, jeżeli chodzi o zawody...
jest pięknie.
Ale nie, no poważnie teraz pytam, czy ile, ile, co mamy, co mamy, gdzie mamy, ile mamy?
A, ja, a dlaczego? Na dzień, na chwilę obecną mamy dwadzieścia siedem ponad kilogramów.
Rozłożyło się to na ile rybek? Na dwie?
Rozłożyło się to na pięć ryb wyciągniętych, cztery spięliśmy, pięć brań spierniczyliśmy.
I co to, karpiki czy amurki?
No karpie, my łapiemy karpie, wszystko karpie pełnołuskie. Na razie mamy drugie miejsce.
No to bardzo ładnie.
Jest pięknie, cieszymy się.
No to w ogóle to, nie wiem, w tym roku dokładnie, a, a w tym roku jakby tak naprawdę podzielił te zawody, ale tu, tu mówię teraz o rybkach, na dwa brzegi, to ten brzeg chyba coś ostro.
Kochamy Nowy Sącz. Stary Sącz, przepraszam. Tak? Tak?
Chociaż nie, podobno coś Hubert, a Hubert jest z drugiej strony.
Yy, tak, tak, ale, ale to w, większość ryb łapie się z tego brzegu i wreszcie, wreszcie yy, z, tamten brzeg przeważał przez ostatnie, yy, przez, przez dwa lata wstecz, jak patrzymy, przez ostatnie dwa lata, tak, a, a teraz, teraz wreszcie, no troszkę los się do nas uśmiechnął.
Dla formalności spytam, jak zabawa w tym roku.
Yy, zabawa jest bardzo dobra, aczkolwiek umiarkowana.
Dlatego rybki może są, a może to właśnie źle zabieraliście się co roku.
Yy, może, yy, może, może właśnie dlatego też rybki są. Albo inaczej myślę, że to jest yy, tak, że dlatego, że są rybki, to myślę, że trzeba troszkę umiarkować zabawę, bo rybki nam pochłaniamy rybom dużo czasu.
Słuchajcie, tym sposobem dotarliśmy na drugi brzeg. Tutaj jest Hubert, Misiek, cała znana załoga. Zobaczymy, co się dzieje tutaj u nich. Ryby podobno są, a ile, jakie i kto prowadzi, dowiemy się dosłownie za kilkanaście sekund.
W tej chwili, z tego co wiem, znajdujemy się na drugim miejscu.
Na drugim? A ja słyszałem z tamtej strony, że na pierwszym.
Na drugim. Nie, już nie. Już drugie, drugie miejsce Bartek nas e, przeskoczył, ale jest dobrze.
Zaraz się dowiemy, zaraz się dowiemy, bo mamy taką możliwość właśnie, że mamy specjalną, mamy specjalną łączność.
Bartek, Bartek Czechowicz nas przeskoczył.
Bartek, jesteś tam? Jak widać, chyba sprzęcik siadł. Ale to nic, nic się nie dzieje, mamy drugą radiostację. Bartek, jesteś tam? Musimy chwilę poczekać, być może gdzieś odłożył. Bartek, słuchaj, bo chcieliśmy tutaj, bo jesteśmy tutaj na stanowisku u Huberta i podobno oni już nie mają pierwszego miejsca, podobno macie wy. Jak to tam z tym jest?
No oczywiście, że musimy ich wyp***ć, kurwa. Nie ma szans, żeby Hubert był pierwszy, tylko my musimy być pierwsi.
Jak słyszę to przy... Jak słyszę, to Paweł przy radiostacji.
Tak, tak, tak. Bartek poszedł na bajer.
Jak widzicie, łączność mamy, wszystko wiemy, dobra, okej, czyli drugie miejsce w tej chwili, Bartek, Bartek na pierwszym miejscu, tak? Tak obstawiacie.
Bartek na pierwszym miejscu, no... My, my wiesz, my raczej, wiesz, Hubert już na tym, na eBayu zapodał, wiesz, zapodał nagrody do sprzedania, no i puści pontony, także no tylko drugie miejsce zostaje, no.
Dobra, idziemy do Huberta, idziemy do Huberta, bo Hubert nam ucieka dzisiaj, ale musimy go zaatakować.
Nie zapomnijcie o tej meksykańskiej gryfie.
O!
Okej. Ale Hubert rozmawia w tej chwili, to nic nie zadziałamy. Hubert w tej chwili rozmawia. Niestety, dobra. Panowie, panowie. Yy, tutaj widzę, że też przecież załoga, przecież to wiadomo, że to jest taka integracja. Panowie pierwszy raz na tym meetingu, tak?
Tak. Prezes klubu karpiowego z Jasła, dwadzieścia jeden tutaj obok.
Stanowisko, które? Stanowisko dwadzieścia jeden. A wy jak z rybkami?
Jesteśmy na zero.
No ale to przecież początki.
Jedna zerwana, jedna zerwana.
Na zero. Po pierwszej dobie jesteśmy na zero, ale myślę, że będzie dobrze. Nie odpuszczamy, cały czas do końca walczymy.
Nie, macie jakieś swoje tajne sposoby. Tam Bartek nam coś mówił, że ma jakieś, ale na razie nie chce zdradzić.
Nie chcę zdradzić na razie, to tak jak wszyscy, no, staramy się, kładziemy różne kulki, ale niestety nic nie wchodzi w zanętę.
Ale Darek ma lepsze efekty na kozy.
To znaczy na babola.
Każdy, każdy, każdy sposób, myślę, jest dobry. No, dzisiaj jest noc, dzisiaj tu widzę, że panowie siedzą, czekają, może coś będzie w nocy.
Dokładnie, żeby był efektywny.
Ale nie, Darek, Darek, Darek na okrągło ciągnie.
Czekamy na sygnał w kieszeniach, radiostacje.
Meczyk jest, ale musimy na chwileczkę przeszkodzić. Stanowisko numer, muszę tutaj obejść na drugą stronę.
Stanowisko numer dwadzieścia dwa.
Dobra, jak mamy z rybkami?
Z rybkami nic.
Jeju, no to co tak dziwnie jest?
Jedno, nie wiem, jedno, jedno branie żeśmy mieli rano o piątej i później koniec.
Tam,
Nic nie pykło. Chociaż tutaj teraz Krzyśkowi zaczyna coś dziubać, także może coś się polepszy ten.
no właśnie, to są ryby, to wszystko się może zmienić. Tam chłopaki z drugiej strony się chwalą.
Oczywiście.
E, oczywiście życzymy im jak najwięcej tych ryb, bo byliśmy przedtem, mieliśmy nawet okazję to wszystko tam ładnie zarejestrować. No ale przecież to są ryby, to przecież może wszystko się zmienić.
Jeszcze mamy trzy dni, także no dwa dni. Także możemy jeszcze, jeszcze powalczymy, nie Krzysiu? Powalczymy, także.
Właśnie.
Wygra, mamy nadzieję.
Bo w tym roku widzę, że się zmieniło. Tak, Bartek tam na drugą stronę przeszedł. Misiek tutaj zawsze stacjonuje w tym miejscu. Hubert też w tym miejscu, tylko się przemiesza chyba tutaj.
Przemiesza się i wygra. Hubert to wygra, bo jesteśmy pewni tego.
No tak co stanowisko coraz dalej, coraz dalej. Dwa lata temu było na początku.
Kibicujemy Hubertowi w każdym razie i wygra to.
My kibicujemy wszystkim, tak samo wam. Tutaj komu kibicujecie, bo tutaj widzę mecz.
A Werder Brema.
Aha, czyli Puchar UEFA.
Tak jest.
No, to już widzę finałowe tam będą akcje niedługo. Dobra, idziemy panowie dalej.
No, na razie.
Powodzenia w takim razie. E, tutaj stanowisko właśnie Miśka, prezesa klubu, e, sponsorowane zresztą przez Skodę, Volkswagen Group oczywiście. Ale nie ma chłopaków, nie wiem, czy albo śpią, albo są na innym stanowisku, o czym też się za chwilę przekonamy. E, które, które stanowisko?
Osiemnaste, osiemnaste, to nie tutaj, to nie tutaj.
osiemnaste stanowisko. Nie, no dobra, ale jak jest? Jak jest w tym roku? No przesunęliście się troszkę, z tego co pamiętam.
Jak jest? Dobrze jest.
Znaczy nie, no wyście chyba byli wtedy tam, bo, bo nie wiem, czy w pierwszy...
Nie, ja byłem cały czas tam i jestem tam.
A no, ale nie, mówię w zeszłym roku. I dwa lata temu.
W zeszłym roku byłem tam,
W każdym razie, gdzie jest lepiej?
tam i tam.
Gdzie jest lepiej?
Jak na razie wszędzie źle dla mnie.
Kurczę, źle, źle, kurczę.
Nie, impreza jest super, to jest najważniejsze.
Impreza jest super, właśnie, właśnie szukamy Miśka.
I z, pewnie jest z drugiej strony. Czy tutaj jest?
Nie, to nie jest misiek.
Nie, tutaj jest.
To jest misia i misiek.
Nie jest misiek. Aha, no to dobra, to tutaj nie przesz...
To nie jest wasz misiek.
Czyli tutaj nie mamy po co nawet iść.
Jeśli misiek będzie, to na pewno dalej.
Aha, dobra, idziemy, pozdrawiamy i oczywiście, oczywiście życzymy powodzenia.
To startujcie, szukajcie prezesa.
Będziemy tutaj wszystko śledzić.
Ja nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
No, a myślę, że i tak będzie dobrze. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że uda nam się dotrzeć do stanowiska numer dwadzieścia osiem. Tam w tej chwili bardzo zwarta grupa, między innymi prezes klubu karpiowego, między innymi Ząbek podobno, Ralfik i cała załoga. I zobaczymy, co się tam będzie działo. Być może część będziemy po prostu musieli ocenzurować.